Drodzy Państwo, serdecznie zapraszamy dzieci w wieku od trzech do sześciu lat do biblioteki. Zapraszamy naszych małych czytelników, którzy są już zapisani, a także dzieci, które dzięki naszym staraniom nimi zostaną, po odbiór wyprawki czytelniczej, wypożyczając co najmniej jedną książkę z naszego księgozbioru. W wyprawce tej znajdziecie niesamowity prezent książkowy, pierwsze czytanki dla oraz kartę małego czytelnika do naklejania bibliotecznych naklejek. Po uzyskaniu dziesięciu naklejek e, otrzym-, zostacie, zostaniecie uhonorowani dyplomem potwierdzającym Wasze czytelnicze zainteresowania. E, w pakiecie startowym znajdują się, znajduje się też broszura książką Połączeni, czyli przedszkolak idzie do biblioteki, w której to rodzice znajdą cenne informacje o tym, dlaczego warto czytać, a także dlaczego warto przychodzić do biblioteki, bo jak wiadomo, biblioteka to miejsce niezwykłe, w którym, w której można twórczo spędzić czas z dzieckiem, ale także em, opuszczając jej mury, e, dziecko może przeżyć fascynującą przygodę z książką, którą wypożyczył w bibliotece. Zatem gorąco zapraszamy do udziału w akcji Mała Książka, Wielki Człowiek. Wszak miłość do książek jest prezentem na całe życie.